Zaczęło się od spalonego tosta i ciszy. Nie tej spokojnej, kojącej ciszy. Raczej tej, która przypomina stąpanie boso po polu minowym z modlitwą, by akurat dzisiaj nic nie wybuchło. Grzegorz nie krzyczał. Nie musiał. Jego postura i milczenie były bronią głośniejszą niż jakikolwiek krzyk. Nadal nie umiesz obsługiwać tostera? Mruknął tamtego ranka, nie podnosząc wzroku znad telefonu. Nie odpowiedziałam. Zeskrobałam spalone krawędzie chleba. Położyłam go przed Adamem i pocałowałam go w czubek głowy. Dzięki, mamo, powiedział cicho Adam. Osiem lat, mądry, wrażliwy. Ostatnio jego ramiona opadały z każdym tygodniem coraz niżej. Jedz, skarbie, powiedziałam. Grzegorz pociągnął łyk kawy i wyjrzał przez okno, jakby dom go denerwował, jakbyśmy my go denerwowali. Kiedyś myślałam, że byliśmy w sobie zakochani, że ogień, który w nas płonął, można na nowo rozpalić. Ale teraz czułam się, jakby Grzegorz zapomniał, że istniejemy. Chyba że czegoś potrzebował albo chciał skrytykować. Odsunął się nie tylko ode mnie. Od Adama też. Zwłaszcza od Adama. Oznaki pojawiały się powoli. Pchnięcie, gdy Adam wszedł mu w drogę. Ostry komentarz, gdy praca domowa nie była idealna. Wzruszenie ramion na uścisk na dobranoc. Ale wmawiałam sobie, że jest zestresowany. Praca była ciężka. Życie było ciężkie. Może po prostu potrzebował czasu. Dałam mu czas. Dałam mu lata. Aż pewnej nocy wszystko się zmieniło. To była środa. Adaś ledwo się odzywał przez cały dzień. Siedział na kanapie, zwinięty w ulubioną bluzę z kapturem, ignorując grę matematyczną, książkę, nawet grzankę z serem, którą zrobiłam tak, jak lubił. Hej, powiedziałam, klękając obok niego. Co się dzieje, robaczku? Zawahał się. Potem rozejrzał, jakby sprawdzając, czy Grzegorza nie ma w pobliżu. Jeśli ci coś powiem, obiecasz, że nie będziesz zła i nie powiesz tacie, że to powiedziałem? Żołądek mi się zacisnął. Oczywiście, kochanie, zawsze, Adaś wyszeptał. Czasami jak się bardzo złości, to mnie bije. Mówi, że to tylko klaps, żebym zwrócił uwagę, ale to boli i boję się. I kazał mi ci nie mówić. Łzy zapiekły mnie pod powiekami. Powstrzymałam je. Nie mogłam teraz płakać. Potrzebował mnie spokojnej. Dziękuję, że mi powiedziałeś, powiedziałam cicho. Dobrze zrobiłeś. Możesz iść spakować plecak, swoją najcieplejszą bluzę, piżamę i pana żółwia?
Skinął głową i pobiegł na górę. Tamtej nocy spakowałam wszystko, co mogłam zmieścić w dwie walizki. Niezbędne rzeczy, dokumenty, trochę ubrań i zabawek Adasia. Grzegorz był późno. Jakaś kolacja z pracy. Nie obchodziło mnie to. Nie zostawiłam listu. O dwudziestej pierwszej Adaś i ja byliśmy w mieszkaniu na krótki wynajem po drugiej stronie miasta. Małe dwa pokoje nad kwiaciarnią, ale wydawało się pałacem. Powietrze pachniało liliami i wolnością. Adam zasnął, gdy tylko jego głowa dotknęła poduszki. Ja usiadłam w łazience i płakałam w ręcznik. Następnego ranka zadzwoniłam do prawnika. Złożyłam pozew o separację. Zablokowałam numer Grzegorza. Powiedziałam menedżerce, że potrzebuję kilku dni wolnego i po raz pierwszy nie zadawała pytań. Ale Grzegorz nie odpuścił łatwo. Trzy dni później dostałam e-mail. Temat. Adaś. Jest tu za cicho bez was. Wiem, że nawaliłem. Zabierzmy Adama do parku nad Jeziorem Czerniakowskim w ten weekend. Spodobałoby mu się, prawda? Jak za starych czasów. Nie odpowiedziałam, ale Adam zobaczył e-mail. Chcę jechać, powiedział, nie podnosząc wzroku z nadpłatków. Chyba muszę go zobaczyć ostatni raz. Zawahałam się, potem skinęłam głową. Dobrze, ale będę blisko. W sobotę rano Grzegorz podjechał swoim idealnie wypolerowanym czarnym suwem. Miał na sobie nową kurtkę i wodę po goleniu, której nie rozpoznałam. Uśmiechał się, jakby nic się nie stało. Adam wszedł na tylne siedzenie jak ktoś, kto podchodzi do obcego psa. Ostrożnie, cicho. W parku był tłum. Krzyczące dzieci, zapach popcornu w powietrzu, muzyka z karuzeli. Przez sekundę mogłam udawać, że znów jesteśmy rodziną. Adam zjadł hot doga i zauważył stoisko z watą cukrową. Rozpromienił się. Mogę? Grzegorz mu przerwał. Właśnie jadłeś. Co ty, studnia bez dna? Jezu, Ewa, czym ty go karmisz? Ramiona Adama opadły. To tylko dziecko, powiedziałam. Grzegorz prychnął. Rozpieszczasz go. Dlatego jest taki miękki. Wychowujesz chłopaka, który wyrośnie na niedorajdę. Przygryzłam język tak mocno, że poczułam krew. Wróciliśmy wcześnie. Nikt się nie odzywał w drodze do domu. Tamtej nocy Adam wpełzł do mnie do łóżka. Nie chcę, żeby już był moim tatą, wyszeptał. Serce mi pękło. Nie mów tak. Spojrzał na mnie szklistymi oczami. Mówię, on mnie przeraża. Zawsze tak było. Pogłaskałam go po włosach. Dziękuję, że mi mówisz. Nie mogłam spać. Około drugiej w nocy stałam przy oknie w naszym wynajętym mieszkaniu i patrzyłam na panoramę Warszawy, świecącą w ciemności. Wtedy mój telefon zawibrował. Nieznany numer. S M S.
Byłaś wczoraj w urzędzie miasta? Przysiągłbym, że widziałem cię wychodzącą około piętnastej. Marek. Zamarłam. Marek. Mój były ze studiów. Mężczyzna, za którego myślałam, że wyjdę, zanim życie popchnęło nas w różnych kierunkach. Przeniósł się do Londynu po studiach. Nie rozmawialiśmy od ponad dekady. Serce mi waliło. Jakie były na to szanse? Zanim zdążyłam się powstrzymać, odpisałam. Ja? Tak, to byłam ja. Trzy kropki, potem odpowiedź. Marek. Wow! Nie sądziłem, że jeszcze kiedyś cię zobaczę. Wyglądałaś na silną. Wpatrywałam się w wiadomość, lekko drżącymi rękami. Nie czułam się silna. Czułam się zdruzgotana. Ale i tak się uśmiechnęłam. Nie widziałam Marka od dwunastu lat, ale kiedy wszedł następnego dnia do kawiarni, to było tak, jakby nic się nie zmieniło, poza tym, że zmieniło się wszystko. Siorbałam herbatę, a Adaś siedział naprzeciwko mnie. Oboje trochę zmęczeni brakiem snu. Kawiarnia była schowana za biblioteką uniwersytecką, cała w odsłoniętej cegle i zakurzonych półkach z książkami. Przytulna, bezpieczna. Ewa! Podniosłam wzrok i zobaczyłam go. Te same ciepłe, piwne oczy, ten sam łagodny uśmiech. Mniej loków, więcej zmarszczek od śmiechu, ale jednak. Marek. Cześć, powiedziałam, zaskoczona spokojem w moim głosie. Adam spojrzał na nas. Znasz go? Marek się zaśmiał. Mam nadzieję. Usiedliśmy, rozmawialiśmy, pominęliśmy niezręczne pogaduszki i przeszliśmy prosto do rozmowy typu jak się tu znaleźliśmy, jaką mogą prowadzić tylko dwie osoby z przeszłością. Adam słuchał uważnie, od czasu do czasu wtrącając coś śmiesznego, co rozbawiło Marka tak, że parsknął. Byłem w Londynie przez cały ten czas, powiedział. Żonaty przez sześć lat, teraz rozwiedziony, bez dzieci. Jestem tu, żeby zamknąć sprawy spadkowe po rodzicach. Szczerze mówiąc, nawet nie miałem być w tym tygodniu w Warszawie. Uśmiechnęłam się. Ja też nie miałam być w urzędzie miasta. Posłał mi zaciekawione spojrzenie. Wszystko w porządku? Nie odpowiedziałam od razu. Adam poszedł naprzód popatrzeć na ciastka. Składam pozew o rozwód, powiedziałam w końcu. To trwało już od dawna. Marek powoli skinął głową. Przykro mi. Niepotrzebnie, powiedziałam. Mnie nie jest. Poszliśmy razem do ogrodu Saskiego. Adam pobiegł przodem, kręcąc się z ramionami wyciągniętymi jak skrzydła. Jest niesamowity, powiedział Marek. Wykonałaś przy nim kawał dobrej roboty. Dzięki, szepnęłam, patrząc jak Adam wspina się na kamienną ławkę i udaje, że to rakieta. Nastała cisza. Wtedy Marek odwrócił się do mnie.
Mogę być szczery? Nie spodziewałem się, że cię znowu zobaczę, ale to, co napisałem w es em esie, to prawda. Wyglądałaś na silną. I wiem, że to pewnie zabrzmi szalenie, ale chciałbym cię znów zobaczyć, jeśli byś chciała. Nie odpowiedziałam od razu. Moje serce robiło dziwne, pełne nadziei salto, którego nie czułam od lat. Chciałabym, powiedziałam. Tamtej nocy Adam umył zęby bez proszenia. Kiedy wspinał się do łóżka, zapytał: ten pan z dzisiaj to twój przyjaciel? Coś w tym rodzaju, powiedziałam. Ktoś, na kim mi kiedyś bardzo zależało. Adam pomyślał chwilę. Był miły i zabawny. Chyba chciałbym go znowu zobaczyć. Pocałowałam go w czoło. Zobaczymy. Nie spodziewałam się telefonu, który nadszedł następnego ranka. Grzegorz? Pozwoliłam mu dzwonić cztery razy, zanim odebrałam. Co? Powiedziałam oschle. Odchrząknął. Przemyślałem to. To koniec. To małżeństwo jest skończone. Nie mów. Ale jeśli chodzi o dom, postanowiłem dać go Celinie. Zamrugałam. Twojej siostrze? Tak, mieszka z rodzicami od miesięcy. Potrzebuje nowego startu, więc powiedziałem jej, że może się wprowadzić. Masz na myśli nasz dom? Technicznie mój dom. Zaśmiałam się cicho. Oddajesz nasz dom swojej siostrze i dzwonisz, żeby mi powiedzieć, że mam się wynosić? Zgadza się. Więc jeśli mogłabyś zabrać swoje rzeczy do jutra. Przerwałam mu. Grzegorz, nie mieszkamy tam od tygodni. Zamilkł. Już się wyprowadziłam. W tym domu nie ma nic mojego ani Adama, oprócz podpisanych papierów rozwodowych na kuchennym blacie. Co? Słyszałeś. Nie znika się tak po prostu, Ewa. Nadal jestem jego ojcem. Jesteś mężczyzną, przez którego mój syn bał się spać we własnym łóżku. Oto kim jesteś. Znowu zamilkł. Potem ostrzej. Gdzie jesteś? To nie twoja sprawa. Nie zabierzesz mi go. Nic nie zabieram. Adam wybrał i gdybyś uważał przez ostatnie osiem lat, wiedziałbyś o tym. Jesteś w ogóle w Warszawie? Nie odpowiedziałam. Jezu, jesteś z kimś? Ten facet z kawiarni? Kto to do diabła jest? Prawie się uśmiechnęłam. Żegnaj, Grzegorz. Rozłączyłam się. Tego wieczoru Marek znów napisał. Wracam do Londynu w przyszłym tygodniu, ale chciałbym zabrać ciebie i Adama na lunch, zanim polecę. Wpatrywałam się w wiadomość, serce mi waliło. Ja Właściwie dużo myślałam o Londynie. Marek. Ty? Ja. Tak. Czy rozważyłbyś, żebyśmy cię odwiedzili? Może zostali na chwilę. Była pauza, potem mówisz poważnie? Ja. Chyba nigdy nie mówiłam poważniej. Dziesięć sekund później zadzwonił mój telefon. Odebrałam. Wiem, że to nagłe, powiedział. I nie chcę cię do niczego zmuszać, Ewa. Naprawdę. Ale tak. Tak. Oczywiście. Przyjedźcie. Zostańcie tak długo, jak chcecie. Chcę tego bardziej niż czegokolwiek. Uśmiechnęłam się tak mocno, że aż bolały mnie policzki. Więc zróbmy to. Później tej nocy usiadłam na krawędzi łóżka Adama i pogłaskałam go po włosach. Hej, skarbie, powiedziałam cicho. Co byś powiedział na przygodę? Otworzył jedno oko. Jaką przygodę? Przez ocean do Londynu. Jego oczy się rozszerzyły. Tak, na chwilę, może dłużej. Usiadł. Marek tam będzie? Tak. Pomyślał chwilę, po czym uśmiechnął się szeroko. Jedźmy. Tydzień przed wylotem do Londynu był jak we mgle. Paszporty, bilety lotnicze, ostatnie e-maile do prawnika. Wypisałam Adama ze szkoły, powiedziałam, że przenosimy się z powodów rodzinnych. Nikt nie pytał. Myślę, że nawet jego nauczycielka widziała smutek za jego uśmiechem. Sprzedałam to, co zostało w przechowalni. Wysłałam dwie walizki i trzy pudła do mieszkania Marka. Resztę zostawiłam bez oglądania się za siebie. Nie dlatego, że to nie miało znaczenia, ale dlatego, że już przestało. Grzegorz więcej nie zadzwonił. Zamiast tego pojawił się osobiście. Pewnego popołudnia otworzyłam drzwi naszego wynajętego mieszkania i zobaczyłam go stojącego tam z przekrwionymi oczami. Krawat przekrzywiony. Przeniosłaś mojego syna do motelu. Mieszkanie na krótki wynajem, poprawiłam. I nie, to ty nas tu wepchnąłeś. Nawet nie dałaś mi szansy. Wpatrywałam się w niego. Szansy na co? Żebyś znowu go uderzył? Powiedział mu, że jest słaby? Nie masz prawa pisać na nowo tego, co zrobiłeś, tylko dlatego, że tracisz kontrolę. On nadal jest mój. Nie, powiedziałam stanowczo. Nie jest własnością, jest osobą i panicznie się ciebie boi. Chcę go zobaczyć. Adam nie chce cię widzieć. Jestem jego ojcem, a ja jego matką i w przeciwieństwie do ciebie wiem, czego potrzebuję. Nie masz do niego prawa tylko dlatego, że twoje nazwisko jest na akcie urodzenia. Zacisnął szczękę. Nie możesz mnie tak po prostu wymazać. Nie wymazuję cię, powiedziałam. Sam się wymazałeś jednym okrucieństwem naraz.
Tamtej nocy siedziałam na podłodze naszej tymczasowej sypialni i składałam ostatnią koszulkę Adama do jego torby. Pan Żółw był już bezpiecznie zasunięty w jego bagażu podręcznym. Denerwuję się, wyszeptał Adam z łóżka. Ja też, przyznałam. Ale chyba nam wolno. Usiadł. Czy będziemy inni w Londynie? Zamrugałam. Co masz na myśli? No wiesz, czy będę odważniejszy? Wczołgałam się do łóżka obok niego. Już jesteś odważny. Wyjazd nie sprawi, że będziesz inny, ale może sprawi, że poczujesz się bardziej sobą. Skinął głową. Dobrze. Chcę znów poczuć się sobą. Trzy dni później staliśmy w terminalu międzynarodowym na lotnisku Chopina. Marek czekał na nas przy bramce. Wrócił do Londynu wcześniej, żeby wszystko przygotować, ale teraz przyleciał z powrotem, żeby polecieć tam razem z nami. Patrzyłam, jak macha do nas przez szybę, trzymając mały balonik z napisem „Witajcie w domu”. Adam się uśmiechnął. Jeszcze nie weszliśmy na pokład, a on już czuł się jak w domu. Kiedy czekaliśmy na boarding, zadzwonił Grzegorz. Puściłam sygnał na pocztę głosową. Potem napisał S M S A. Naprawdę to robisz. Zabierasz go. Nie sądziłem, że się na to zdecydujesz. Myślisz, że wygrałaś? Ale to nie koniec. Nie możesz tak po prostu zniknąć. Jestem jego ojcem. Odpisałam jednym zdaniem. Kazałeś mi opuścić dom, więc to zrobiłam. A potem opuściłam ciebie. Następnie zablokowałam jego numer. Lot był długi, ale spokojny. Adam przespał większość drogi z głową na moim ramieniu. Marek siedział przy przejściu, patrząc na nas z cichą wdzięcznością. Kiedy wylądowaliśmy, padało. Miękko i miarowo. Londyński sposób na powiedzenie tak brzmi ukojenie. Mieszkanie Marka nie było ogromne, ale było ciepłe. Adam biegał od pokoju do pokoju, sprawdzając każdy kąt. Czujesz się dobrze? Zapytałam go później wieczorem. Skinął głową. Czuję się bezpiecznie. Przez kilka następnych tygodni coś w nas obojgu zaczęło się rozluźniać. Śmialiśmy się więcej. Spaliśmy lepiej. Adam zaczął szkołę. Ja znalazłam pracę jako freelancer. Marek dawał nam przestrzeń, ale nigdy dystansu. Był przy nas we wszystkim. Odbierał ze szkoły, na wieczory filmowe, przy złych snach. Pewnego niedzielnego poranka Adam i Marek składali model samolotu na podłodze, podczas gdy ja robiłam herbatę. Adam podniósł wzrok i powiedział zupełnie bez powodu. Wiesz, myślę, że jesteś tatą, którego miałem mieć. Marek zamarł. Ja też. Spojrzał na Adama oczami pełnymi czegoś, o czym tylko czytałam w książkach. Dzięki, stary. To dla mnie wszystko znaczy.
Później, gdy Adam poszedł spać, zastałam Marka stojącego w kuchni i wpatrującego się w samolot, który zbudowali. Wszystko w porządku? Zapytałam. Uśmiechnął się. Lepiej niż w porządku. Po prostu nigdy nie myślałem, że będę mógł to poczuć. Cokolwiek z tego. Nie jesteś sam, powiedziałam. Trzy miesiące później staliśmy przed London Eye. Adam między nami. Wiatr targał mu włosy. Ścisnął obie nasze dłonie. Lubię naszą rodzinę, powiedział. Marek spojrzał na mnie. Ja też. Zrobiliśmy zdjęcie. To wciąż moje ulubione. Nie dlatego, że było idealne, ale dlatego, że pamiętam, jak wolni się wtedy czuliśmy. Z Warszawy Grzegorz wysłał ostatni list polecony. Mój prawnik się tym zajął. Warunki opieki zostały ustalone. Odmówił wizyt w nadzorze kuratora. Powiedział, że to poniżej jego godności. I tak po prostu zniknął. Odesłałam jedną rzecz. Małą kopertę. W środku było zdjęcie drzwi frontowych naszego starego domu. Na nim moim pismem. Kazałeś mi wyjść, więc wyszłam. Ale w momencie, gdy odeszłam, ten dom przestał być mój. Pokój z tobą. To była ostatnia rzecz, jaką kiedykolwiek do niego wysłałam. Teraz, w weekendy, Adam pomaga Markowi naprawiać rzeczy w mieszkaniu. Kłócą się, czy modele powinny mieć namalowane płomienie na skrzydłach. W piątki jemy makaron. Chodzimy na deszczowe spacery i suszymy się przy kakao i starych filmach. Nie jest idealnie. Jest po prostu nasze. I po raz pierwszy od bardzo dawna nie boję się przyszłości. Już w niej żyję.